Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku ze zmagań na farmie. Na wstępie chciałbym życzyć wam wesołych, radosnych, pogodnych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia, bo odcinek ten prawdopodobnie wychodzi w któryś z dni właśnie świątecznych. A przechodząc do tematu dzisiejszego odcinka, to na wstępie chciałbym się wam pochwalić nowym nabytkiem. Jest to pług trzyskibowy z broną. Jest w stanie bardzo ładnym i został zakupiony od jednego z was, widzów. Oczywiście jest to nasza Polska Unia Grudziądz. Wiadomo, mogłem szukać czegoś nowszego, może troszkę większego, jednak trzeba uważać na pieniądze, bo jak wiecie, sporo inwestycji ostatnio się poczyniło, a i remont Ursusa swoje kosztuje. A propos remontu, to odcinek z przebiegu prac będzie już jutro, a powiem wam, że wydarzyło się naprawdę sporo, ale to jutro. Dzisiaj akcja obornik, ale nie tak o na pole. Obornik będziemy dzisiaj ładować na przyczepę i wywozić do tunelu z warzywami. Tak więc dzisiaj coś innego niż prace polowe. Mam nadzieję, że taki krótszy i odmienny odcinek też się wam spodoba. Tak więc przyczepa z Władkiem już naszykowana i teraz siądka i lecimy. Ręce to mnie bolą na samą myśl o tym zrzucaniu go ręcznie, no ale tam przy tym tunelu jest opcja właśnie tylko widły w dłoń i ogień, no ale jakoś się to ogarnie. Generalnie poza tematem to chciałbym wam bardzo podziękować za aktywność i zostawione łapki w górę i komentarze. A może pod tym odcinkiem uda nam się wbić te sto łapek w górę także? Byłoby świetnie. Wracając do tematu tunelu, postawiłem w nim na hodowlę sałaty masłowej, ponieważ mam stałego odbiorcę i cenowo też całkiem nieźle to wychodzi, a przy większej ilości jeszcze cenę można negocjować w górę. Tak więc stąd taka decyzja. A jeśli chodzi o sam tunel, to pojechałem na pobliskie złomowisko, ale niestety nie było nic ciekawego, co by nadawało się na szkielet. Więc pomyślałem, że kupię plastikowe rurki wodne i też powinny się sprawdzić. Folię zamówiłem przez internet, bo wychodziło najtaniej. I tak oto za nieco ponad trzy tysiące złotych powstał tunel wraz z instalacją nawadniającą, miejscem na obornik, a i przy okazji wykorzystałem możliwie cały wolny teren na ten dodatkowej działce. Więc jestem zadowolony z efektu, a wam za moment pokażę. Jak mogliście też zauważyć, zmienił się też nieco teren, a dokładniej to ogrodzenie. Rozmawiałem z właścicielem tych tuneli i ogródka obok i pozwolił mi zrobić tamtędy przez jego działkę przejazd w zamian za dwie czy trzy przyczepy obornika w sezonie. Mi to było na rękę, bo ta moja działka jest bardzo wąska i problemem było jakieś manewrowanie na niej, więc w sam raz taki wyjazd. Jego uprawy nie ucierpią, a każdy na tym zyska, bo on do tej pory kupował obornik od innego rolnika. A no i całkiem fajnie też to wizualnie wyszło tam.
Prawdopodobnie w kolejnym odcinku będę miał też do odebrania pewien nowy nabytek i celowo mówię tutaj nowy, ponieważ faktycznie będzie nowy i będzie to nie byle co. Na razie wam nie zdradzę co konkretnie, ale udało się wynegocjować dobre warunki, cenę, więc się nie zastanawiałem za długo. Jak widzicie, jadę już z pierwszą przyczepą, więc no teraz to już praca ręczna będzie. W dodatku nie pachnie ona perfumem, a raczej odwrotnie. No ale przecież samo się nie zrobi. Ale powiem wam, że gdyby nie takie treningi ręczne, to człowiek całkiem by się zastał i nic za chwilę nie umiał zrobić ręcznie. Bo maszyny maszynami, wiadomo, że muszą być, że ułatwiają życie bardzo mocno, ale no rękoma też trzeba coś robić. No, tak więc ja tu sobie podziałam i widzimy się niebawem. Uf, no i gotowe, nie było tak źle. Zajęło mi to jakieś trzydzieści pięć minut, więc całkiem spoko czas. Ogólnie mógłbym pomyśleć, aby przerobić jednak tą skrzynię na tak szeroką, aby z przyczepy bezpośrednio wysypać, ale jest kilka przeciw. Po pierwsze, nie mam przyczepy z kiprem, tylko sztywną, więc bez sensu. Po drugie, nawet gdybym aktualnie miał przyczepę z kiprem, to przecież zapewne z czasem i tak bym ją zmienił na większą, więc znowu by trzeba skrzynię przerabiać, bo niekoniecznie rozmiar mógłby pasować. No i po trzecie, zbędna robota mi się wydaje, to już lepiej się nałopatować co jakiś czas, tym bardziej, że stawiam taka praca będzie wykonywana maksymalnie dwa razy w sezonie. Dobra, ja na szybko sobie przejechałem przez ściernisko i ładuję kolejną przyczepę. A widzicie, bo nie mówiłem, ale mogliście zobaczyć przed momentem, jak wygląda ten wjazd zrobiony u tego sąsiada. Moim zdaniem całkiem spoko to tam wyszło, no i tak jak już mówiłem, z korzyścią dla obu stron, tak mi się wydaje. Dobra, ja ładuję i widzimy się za chwilę. Wiecie co? Nie nagrywałem kolejnego transportu, już to byłoby za monotonnie. Za to biorę teraz Ursusa i nowy pług i skoczymy na szybko zaorać miedzę pomiędzy tymi dwoma polami przed gospodarstwem, co już kiedyś mówiłem, że po zbiorach te pola połączę. Będzie wtedy jedno większe pole i nie będzie tyle zabawy z tego przodu. Mógłbym jeszcze złączyć ten kawałek, co ziemniaki rosną, ale w zasadzie on taki idealny się wydaje właśnie pod pyrki, więc chyba go tak zostawię. Ale to jeszcze zobaczymy po wykopkach, ile tego będzie. Nie liczę na tyle, co z zeszłego sezonu, ale niewiele mniej mogłoby być, a jak się okaże, że faktycznie różnica będzie spora, to wtedy będę myślał nad połączeniem tego, albo ewentualnie zrobię tam jakieś niewielkie pastwisko dla krów, a na ziemniaczki znajdę inne miejsce, albo pójdę w nie na delikatnie większą skalę, tak aby mieć z hektar zasadzony i sprzedawać potem. No ale zobaczymy. Wszystko wyjdzie w praniu po zbiorach.
Teraz przynajmniej zobaczę, jak się nowy nabytek sprawuje, bo w sumie to nie miałem okazji jeszcze go u mnie przetestować. No i pewnie zapytacie, Tadzik, a dlaczego od razu nie zaorasz całego tego kawałka? A no powiem wam, dlatego, że jest to związane z nowym nabytkiem, który będę miał na dniach do odbioru. Ale to się wszystkiego dowiecie w kolejnym odcinku zapewne. Choć uważam, że jaki by to nie był nabytek do odbioru, to ciekawszym tematem kolejnego odcinka będzie remont Ursusa u Andrzeja. A swoją drogą w ostatnim odcinku wam opowiedziałem o planie na niego. Jak się wam on podoba? Myślicie, że będzie ładnie wyglądał w oryginalnej kolorystyce? Dajcie znać w komentarzach, o ile jeszcze oglądacie. Uznajmy, że będzie to taki hashtag tego odcinka. A co do pługa, to się nie zawiodłem raczej. Od razu widać różnicę w szerokości orki. Ładnie ustawiony to i przykrywa pięknie. Więc jestem bardzo zadowolony, choć jeszcze w tym temacie zapewne się wypowiem, gdy przyjdzie czas na zimowe orki, których nie będzie za wiele, bo chciałem w tym sezonie coś rzepaku zasiać. Dobra, ale to już odległe tematy, a tymczasem, jak mówiłem, dzisiaj odcinek będzie krótszy, więc dziękuję pięknie za wszystkie łapki w górę i komentarze. Dajcie znać, czy czekacie na efekty remontu. Jeszcze raz wesołych świąt, trzymajcie się, cześć!